Cześć, witam was bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania pierwszego odcinka z serii Zagrajmy w Blockade trzy D. Jak widać, jest to taka gierka na wzór Minecrafta, ale z połączeniem nie wiem czego, <laughs> C S A. <laughs> Nie wiem. Jest to taka, taka M M O F P S chyba, o ile się nie mylę. No i polega na tym, żeby się po prostu strzelać. Oj, ktoś właśnie mnie tu próbuje obić. No, to jest... To polega na, na tym, że gramy jakiś deathmatch na drużyny. Są teraz cztery drużyny. Ogólnie jest bardzo dużo trybów. Można sobie grać. O, mamy już jednego fraga, proszę. Udało mi się. No i po prostu polega to na tym, żeby się zabijać, jak każda gierka teraz. Dobra, to spróbujemy zabić kilku gości, jak najwięcej, żeby się coś działo. Ja jestem niebieski, więc wszystkie kolory inne mam zabijać. Gdzie jestem na tej mapie? Aha, u siebie jestem cały czas. Ktoś... Ach, kurczę, mało życia miałem. Nie wiem, ja, ja nie wiem, ciężko mi się w tą grę gra ogólnie. To jest taka gierka... Wystaw głowę. Mm. Cheater. Na pewno. O Jezus. Hełm ma na głowie i nie można go zabić. Znaczy można, ale trzeba się strzelać dłużej. No właśnie, on mnie strzeli raz, a... No bo to jest taka gierka ogólnie, y, tak pay to win, tak chyba to dobrze nazywam. Czyli musisz sobie zapłacić, oj, jak sobie coś zapłacisz, to po prostu jesteś <laughs> prawie niezwyciężony. A ja taki o, który tu gram po prostu o, to po prostu nobią mnie z każdej strony, jak się tylko da. No właśnie, taki ziomeczek sobie pewnie coś tam kupił, jakąś lepszą broń, jakieś dodatkowe pewnie życia. I teraz nas robi jak, jak chce. Ktoś tu jest jeszcze? Bo jakieś słyszę strzelaniny. Idę jebać tego chuja. O, właśnie.
Tam latają. To widzę, że wybudowali. To ogólnie są też klocki. Jak ktoś... Aj kurde, spadłem, no. Są też klocki i można z nich coś budować. Na przykład sobie jakąś tam twierdzę zbudować. Żeby był trudniejszy dostęp i trudniej nas po prostu zabić przez to. Dobra, kurde, zróbmy coś, zabijmy jeszcze kogoś. Co, jednego zabiłem i już. Tam jest. Wystaw głowę. Proszę. Idealnie. Aha, zapomniałem, tutaj nie trzeba trzymać prawego umyszki. A, zdążył mnie. Nie trzeba trzymać guzika myszki prawy, tylko wystarczy nacisnąć raz i chodzimy cały czas o na zbliżeniu. Z jednej strony to jest dobre, ale jestem nauczony z innych gier, że jednak muszę sobie trzymać i cały czas trzymam. Nie mogę się połapać przez to. Dobra, ile zabiłem? Chyba dwóch. Mm, dostał, ale zabiłem go chyba plus jeden. Wychodzi na to, że zabiliśmy się nawzajem. Albo mnie ktoś z boku ubił. Ogólnie to tu chyba jeszcze trzeba iść i na środku jest... Co to? Jezus, to nie był mój. Przez te takie ubiory właśnie ciężko czasem rozpoznać, kto jest kto. Tu chyba trzeba iść jeszcze też na środek mapy i nabijać sobie te punkty, które widać po prawej stronie u góry. My mamy całe osiem, ale jesteśmy lepsi od żółtych, którzy nie mają nic. Ktoś go dobił. Co tutaj się dzieje? Jest w ogóle. Jaka masakra. Ogólnie z Blockade trzy D to będę nagrywał, nagrywał krótkie odcineczki. O, tutaj był ziomek. Ja będę krótkie z tego względu, że no co, sam gram tutaj, to nie ma co, bo będę zanudzał po prostu. Ale jeśli ktoś, ktoś kiedyś będzie grał ze mną, no to wiadomo, odcinki się przedłużą. Nie wiem, gdzie ten gość poszedł. Gdzieś się zwinął. Nie widzę nikogo to. No nie mam do kogo strzelać normalnie. Mgła jest, śnieżyca. Podobna jak za oknem.
A masz. Stajesz i nic, no i właśnie. Dostał! O, udało się go zabić. Przeładujmy się. Nie jest tak źle. Coś tam zabijam. O, następny, dwóch już mam. Od ostatniego... Oj, spadłem. Od ostatniego zabicia dwóch. Czy mi się przewidziało, czy tam był jakiś czerwony? Ale być może to była jakaś krew. Być może. Nie ma. O, ktoś go odstrzelił. O kurde, co się stało? Dostałem heada w głowę. Chyba. No właśnie, tutaj to działa, że dostanę w głowę, to teoretycznie od razu umieram. A, zgubiłeś kapelusz, głupi. Gdzie ty się tu przekopujesz? Tu? Dobra, jeszcze. Troszkę zabijmy. Ach, kurde, nie zdążyłem. Troszkę jeszcze zabijmy i będziemy kończyć. Kebab tu gra. Masakra. Ciekawe, czy pizza też jest. O rany, ta gra jest dziwna. Ja mam tam jakieś apteczki. Muszę jeszcze obczaić tą grę. Co, jak, gdzie jest, pod jakim guzikiem. Bo jeszcze nie wiem. No, grałem w nią troszeczkę ile razy. Jeszcze nawet raz na jakiś czas. Może się coś przyglądnę bliżej tej gierce. Jest ciekawa, ale na pewno byłaby ciekawsza grać, grać z kimś. Ktoś tu chyba jest. Aha, właśnie. Jest, ale pewnie z boku. A, snajperki mają. No to właśnie. To jest, można sobie kupić jakieś różne bronie. Wiem, że chyba od poziomów, tam jak się zbiera poziomy, to można, to się dostaje coraz lepsze bronie. To był mój.
Eee, dobra, za bardzo mnie zabijają. Ja się może lepiej przygotuję do tej gry. I to by było na tyle. Myślę, że widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Ale mnie zabijają. I zapraszam do oglądania. Myślę, że będzie coraz lepiej, coraz ciekawiej. O Jezus, to to było. Kto, kto to było? <laughs> Dobra, to by było na tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka. Masz tu serię, masz. Samo się nie przeładowuje. Zapraszam do kolejnego odcinka, który się pojawi niebawem. Mam nadzieję, że będzie dużo lepszy. Może jakąś inną, inny, inny tryb włączymy. Udało mi się gościa zabić. Są tu chyba jeszcze zombiaki. Wejdziemy na zombiaki wtedy. Albo czołgami pojeździmy. Też można. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i cześć.